Dlaczego nieduże domy dziecka? No, one mają długą tradycję i wiele sławnych osób było w domach dziecka, którzy sobie jednak poradzili w życiu i osiągnęli wiele. Ale mimo wszystko to są duże grupy, to są prawa grupy, które rządzą w tych domach. Dzieciaki tam żyją anonimowo, nie mają tego jednego wychowawcy. Potem wychodzą z tych domów dziecka, nawet takich dobrych, w których wychowawcy starają się jak mogą. I trudno jest im założyć rodzinę, trudno jest im mieć relacje, a przecież to jest właśnie najważniejsze. Rozwój człowieka opiera się na tym, jak potrafimy wyrażać emocje, jak potrafimy się zbliżyć do kogoś. Tego chcielibyśmy nauczyć w domach dla dzieci, gdzie te relacje pomiędzy wybranym dzieckiem a wybranym opiekunem powinny być jak najbliższe. Chcielibyśmy mieć takich opiekunów, którzy naprawdę rozumieją dzieci, którzy są z nimi blisko, ale są też dla nich autorytetami, którzy potrafią być kimś w rodzaju właściwie przybranej rodziny. Ale nie tylko dla dziecka, ale i też dla rodziców. O rodzicach tych dzieci jest dużo mitów, że to są złoczyńcy, alkoholicy, a przecież to są bardzo różne sytuacje. Oczywiście, że w tych rodzinach czasami pojawia się alkohol i przemoc, ale też są to ludzie, którzy są bezradni, którym nikt nie pomógł i którym wystarczy trochę szacunku i trochę takiej pomocy w zorganizowaniu życia, no i zaczynają się starać. Tak to cieszy, jak widzi się, jak dzieciaki nie tylko marzą, ale jak później to się okazuje możliwe, że mogą wrócić do domu. To jest największe święto, największa radość dla tych dzieciaków. Jak nasi opiekunowie to widzą, jak później jeżdżą do tych rodziców dosłownie na kawę, jako już niemalże przyjaciele, to przewraca do góry nogami cały ten nasz system. Przecież tak się mówi, to rodziny patologiczne, tak łatwo ocenić. Czy ktoś z nas, kto byłby w tak trudnej sytuacji, kiedy złożyło się tak wiele różnych przeciwności, stracił pracę, stracił bliskich, jest bezradny, nie ma wokół tak naprawdę pomocy, czy my byśmy sobie też poradzili? Czy a może też byśmy stracili dzieci? Zanim będziemy oceniać, pomyślmy sobie i o sobie. My mamy różne zasoby, mamy rodziny, mamy przyjaciół, potrafimy sobie jakoś pomóc w kryzysowej sytuacji. Ci ludzie sobie nie poradzili. Trzeba im współczuć, trzeba ich rozumieć. No i dzieciakom też pokazać dobre strony rodziców i wtedy to wychodzi. Nasze dzieci często po paru miesiącach, po 9, po 5, po 4 wracają do domów. Wszyscy się dziwią, jak to możliwe, przecież to te rodziny takie złe, takie patologiczne. A jednak nie wystarczy powiedzieć rodzina patologiczna, bo to jest straszna ocena. Oczywiście ktoś tam jest agresorem, ktoś pije, ale przecież cała rodzina? Nie. Musimy znaleźć te mocne strony, musimy znaleźć te zasoby i oddać tę rodzinę dzieciom. I to jest nasz najważniejszy cel. Czy domy dziecka w Polsce Będą długo istniały? No niestety pewnie tak, dlatego że nasz rząd, nasz parlament postanowił oszczędzać. Oszczędzać pieniądze i ten cały proces tak zwanej deinstytucjonalizacji został rozłożony na długie lata. Dziwi to, że taka maleńka Gruzja potrafiła sobie poradzić z tym problemem w 2-3 lata. Nie ma już tam domów dziecka. Dziwi to, że wokół, w Czechach, w Słowacji są wielkie programy zamykania domów dziecka i wypełniania tej luki różnymi programami na rzecz rodziny, rodzin zastępczych. A jeżeli domy dla dzieci, to właśnie takie małe, takie jak nasze, jak Towarzystwo Nasz Dom. Chciałoby się, żeby w Polsce również ktoś z polityków, ktoś z decydentów dostrzegł, że to jest problem łatwy do rozwiązania, bo czym jest te kilkadziesiąt tysięcy dzieci w porównaniu do budżetu państwa, nawet w kryzysie takiego jak nasze, jak Polska. Myślę, że trzeba to w końcu zrobić. Mamy dobre praktyki, mamy domy Towarzystwa Nasz Dom, inni też idą naszym śladem. Widać po dzieciach, jakie korzyści to przynosi. No i po prostu trzeba to w końcu zrobić. Największym chyba osiągnięciem dla mnie osobiście to nie jest to, że te dzieci żyją w warunkach domowych, że mają wspólne zajęcia z opiekunami, że jest milutko, cieplutko i że są bezpieczne i uśmiechnięte. Największym sukcesem są te pojedyncze sukcesy dzieciaków. To, że niedawno czwórka dzieci stąd poszła do rodziny zastępczej wspaniałej. To, że dzieci są szykowane do jak najszybszego powrotu do domów. To, że są relacje pomiędzy rodzinami, które już odzyskały dzieci, z opiekunami i to są relacje przyjacielskie, a nie takie na piedestale wielkim, prawda, my tu specjaliści, a wy, kiepskie rodziny, musicie sobie jakoś poradzić. To są relacje partnerskie i o to nam właśnie chodziło. W każdym z nich, w matce, w ojcu, w cioci, wujku, w tym dziecku, chcemy dostrzec człowieka z różnymi swoimi problemami, słabościami, ale przede wszystkim z mocnymi stronami. I to jest największa idea, która nam przyświeca. Oczywiście chcielibyśmy, żeby tych domów nie było, nawet naszych, no ale jeszcze długo będą. Żal, że jeszcze tak dużo jest w Polsce tych wielkich domów, w których no pewnie wychowawcy starają się jak mogą, ale ten system nie pozwoli na to, żeby dzieci tam mogły dostać to, czego naprawdę potrzebują. Myślę, że taka jest przyszłość i od tego nie da się w żadnej mierze uciec. Bez względu na to, co zrobił parlament, co robi rząd, my musimy to robić, pokazywać, że jest to możliwe. Że nawet w warunkach tej pieczy instytucjonalnej tak zwanej możemy traktować dzieci i ich rodziców jak ludzi.